Cześć, z tej strony Oliwia z Media na Topie. Witam Cię w kolejnym wideo na naszym kanale, na którym dzielimy się wiedzą z zakresu marketingu branży beauty. Dzisiaj jest to taki film bardziej informacyjny. Zebrałam tutaj kilka takich najpopularniejszych pytań związanych z kampaniami reklamowymi, z, z kampaniami reklamowymi skierowanymi na pozyskiwanie klientek i postaram Ci się jak najbardziej szczegółowo tutaj na nie odpowiedzieć. Możliwe, że sama myślisz o kampaniach reklamowych, albo na przykład są jakieś rzeczy, które Cię nurtują, nie masz pewności i myślę, że tutaj w tym wideo możesz właśnie znaleźć odpowiedź. Jest to jedenaście pytań. Ja tutaj przygotowałam sobie je na telefonie, żeby sprawdzać te pytania, no i krok po kroku na nie odpowiadać. odpowiadać. Także bez zbędnego przedłużania przechodzimy od razu do rzeczy. Jeszcze tak na wstępie powiem Ci, że więcej filmów znajdziesz tutaj na naszym kanale, jeśli jesteś ciekawa, jeśli chciałabyś znaleźć informacje na temat marketingu branży beauty, pozyskiwania klientek, sprzedaży, to naprawdę tutaj u nas już na tym kanale znajdziesz bardzo dużo różnych filmów, więc myślę, że jak zagłębisz się w kanał bardziej szczegółowo, to znajdziesz coś dla siebie. Ale teraz przechodzimy sobie już do pierwszego pytania. Pierwsze pytanie jest, kiedy widać pierwsze efekty z takich kampanii reklamowych? Dobra wiadomość jest taka, że na efekty nie trzeba czekać długo. Właściwie efekty z takich kampanii reklamowych widać od razu. Czyli właściwie powiedzmy, jeśli dzisiaj włączasz swoją kampanię re- reklamową, to może być tak, że już dzisiaj na przykład przyjdzie do Ciebie jakieś zgłoszenie. Często przychodzi już w ciągu dwudziestu czterech godzin, a czasami zdarza się, że na przykład już po dwóch godzinach przychodzi jakieś zgłoszenie. Więc nie trzeba czekać tygodniami, miesiącami, żeby ktoś się zgłosił z takiej reklamy, ale właściwie jak zaczynasz działać z kampanią, te zgłoszenia pojawiają się od razu. Przechodzimy sobie do drugiego pytania. Drugie pytanie, czy muszę dużo inwestować w reklamy? Myślę, że to jest coś, co zastanawia wiele osób. Myślę, że dużo osób mm, jakby tak wiąże kampanie reklamowe z takim dużym wydatkiem, traktuje to jako wydatek. Myślę, że też sporo osób uważa właśnie, że kampanie reklamowe właśnie na Facebooku i na Instagramie przeznaczone są tylko dla takich dużych firm, które są w stanie inwestować duże kwoty, ale to nieprawda, bo właściwie jeśli chodzi o budżet na taką kampanię reklamową, to może on się zaczynać już od trzydziestu pięciu złotych dziennie. I tutaj mówimy już o budżecie przeznaczonym na Facebooka i na Instagrama łącznie. Więc myślę, że trzydzieści pięć złotych dziennie to naprawdę niska kwota, jeśli chodzi właśnie o taką reklamę płatną, porównując na przykład do jakichś innych form reklam płatnych, to myślę, że tutaj Facebook i Instagram, inwestując już taką niską kwotę, jesteś w stanie naprawdę e, dużo klientek zapisać, więc jest to bardzo opłacalne, a nie trzeba mieć przygotowanego jakiegoś budżetu kilkutysięcznego, kilkudziesięciotysięcznego, bo można zaczynać już od takich kwot właśnie dziennych. Przechodzimy sobie dalej. Do jakich zabiegów sprawdza się ta strategia? Każdych. Właściwie nieważne, czy zajmujesz się makijażem permanentnym, czy zabiegami na twarz, czy zabiegami na ciało, czy może nawet szkoleniami, możesz skorzystać z tej strategii i pozyskiwać klientki w ten sposób.
E, czy tworzenie reklam jest trudne? Nie jest trudne, e, ale trzeba wiedzieć dokładnie, co się sprawdza. Czyli nie każde teksty się sprawdzają, nie każde wideo się sprawdza, e, nie każde zdjęcia się sprawdzają, trzeba wiedzieć, jakie dać ustawienia, e, po prostu trzeba wiedzieć, jaki schemat się sprawdza do pozyskiwania klientek. Ale jeśli już wiesz dokładnie, co się sprawdza, jak, jakie dawać rzeczy w reklamach, żeby rzeczywiście przynosiło te rezultaty, to jest to bardzo proste, wyklikanie tego wszystkiego nie zajmuje dużo czasu i, i naprawdę jest bardzo proste. E, przechodzimy sobie do piątego pytania i to jest takie pytanie, które myślę, że nurtuje większość osób. Czy każdy korzystając z reklam ma efekty? E, I teraz uwaga. Niestety nie każdy. Są osoby, które korzystały z reklam, ale na przykład nie korzystały z reklam skierowanych na pozyskiwanie klientek, ale na przykład promowały posty, co lepiej się sprawdza zdecydowanie do pozyskiwania obserwujących. Albo na przykład e, e, jakby korzystały z reklam skierowanych na pozyskiwanie klientek, ale na przykład korzystały z niewłaściwych tekstów, z niewłaściwych ustawień, z niewłaściwej strategii. E, nie dawało w reklamach takich rzeczy, które realnie przynoszą efekty, które się sprawdzają, no i przez to tych wyników nie widziało. Więc dobra wiadomość jest taka, że jeśli korzystałaś z jakichś reklam i nie widziałaś tych wyników, to dobra wiadomość jest taka, że zawsze można zrobić tak, żeby po prostu było lepiej. Więc nawet jeśli korzystałaś z reklam, to nie zrażaj się do nich, dlatego że cały czas możesz mieć z nich naprawdę super rezultaty, wystarczy zrobić to po prostu prawidłowo. Przechodzimy sobie dalej. Czy są sytuacje beznadziejne, czyli osoby, u których nie da się nic zrobić i pozyskiwanie klientek przy pomocy reklam jest po prostu niemożliwe? Nie. Właśnie to jest dobra wiadomość. Nie ma takich sytuacji, dlatego że zawsze da się coś zrobić. Może to wymagać dużo pracy, dużo zaangażowania, ale nie ma takiej sytuacji, że po prostu kompletnie jest jakaś specyficzna osoba, specyficzna miejscowość, u której po prostu nic nie działa. Niektóre osoby po prostu muszą, powiedzmy, więcej tej pracy wykonać, nawet jeśli mają takie, powiedzmy, nawet jeśli są takie sytuacje, jak na przykład zablokowane konto, zablokowany menadżer firmy, zablokowana strona, to i tak zawsze jest jakiś sposób, żeby sobie to ogarnąć i żeby pozyskiwać klientki właśnie przy pomocy reklam. Więc nie ma takich sytuacji, powiedzmy, już całkowicie beznadziejnych, zawsze jest jakaś sytuacja, z której można wyjść. Więc tak jak już wspominałam wcześniej, nawet jeśli mm, mm, jakby, nie wiem, korzystałaś z reklam, nie miałaś efektów, albo na przykład mm, masz jakąś taką sytuację właśnie, wydawałoby się beznadziejną, jakieś zablokowane konto, albo na przykład jakąś, wydawałoby się specyficzną sytuację, dobra wiadomość jest taka, że nie ma sytuacji beznadziejnych i zawsze można zrobić coś, żeby było lepiej. Może to wymagać więcej pracy, więcej zaangażowania, ale da się.
Przechodzimy sobie do kolejnego pytania. Kolejne pytanie to, a co jeśli nie lubię się nagrywać, mówić do telefonu, nie jestem aktywna na Instagramie czy na Facebooku, czy to również dla mnie? Wiele osób nie lubi kręcić rolek, mówić do telefonu, nagrywać się i ja to jak najbardziej rozumiem. E, spokojnie do reklam nie jest to obowiązkowe. Właściwie praktycznie w ogóle nie musisz być aktywna bardzo na Instagramie, na Facebooku, bo reklamy idą sobie swoją drogą. Czyli po prostu to jest płatny zasięg, płacisz jakby Facebookowi, Instagramowi za te wyświetlenia i on po prostu kieruje tą konkretną Twoją reklamę do osób, które wybrałaś. Na przykład jeśli wybrałaś, żeby kierować reklamę do osób trzydzieści czterdzieści lat, no to takie osoby to reklamy widzą. Jeśli chciałabyś się wyświetlać na terenie pięć kilometrów od swojego salonu, no to po prostu Facebook tam wyświetla czy Instagram Twoją reklamę. Więc nieważne, czy na Twoim profilu dużo się dzieje, czy mało, reklamy idą sobie swoją drogą. Taki profil na Instagramie, na Facebooku może być wsparciem dla reklamy, bo wiadomo, też osoby z reklam wchodzą na profil, więc zawsze jak tam się więcej dzieje, to też mogą na tym profilu sobie zostać na dłużej, zaobserwować, ale nie jest to konieczne, czyli jeśli Ty kompletnie nie lubisz się nagrywać, nie lubisz nagrywać rolek, nie prowadzisz Instagrama, Facebooka aktywnie, to się tym nie przejmuj, dalej możesz korzystać z reklam, jak najbardziej jest to dla Ciebie. Przechodzimy sobie dalej. Nie mam czasu na tworzenie reklam, czy to również dla mnie? Wiele osób jest właśnie zapracowanych, takich, które mają bardzo małe luki czasowe na właśnie jakiekolwiek aktywności związane z marketingiem. I dobra wiadomość jest taka, że takie kampanie reklamowe nie wymagają dużej inwestycji czasowej. Właściwie może zająć Ci to na przykład trzydzieści minut tygodniowo, więc jeśli jesteś w stanie wygospodarować e, taki bufor czasowy, to jak najbardziej takie kampanie reklamowe są dla Ciebie. Zdecydowanie więcej czasu zajmuje kontakt później z zainteresowanymi osobami, które się zgłaszają, czyli właśnie na przykład odpisywanie na wiadomości, czy odzwanianie do zainteresowanych osób, prowadzenie rozmów, umawianie tych osób na zabiegi. Ale samo tworzenie reklamy, bym powiedziała, że to jest ten najmniejszy, mm, jak to powiedzieć, to jest po prostu yy, zadanie, które zajmuje najmniej czasu z tego wszystkiego. Więc jeśli nawet masz bardzo mało czasu, to myślę, że tutaj takie kampanie reklamowe jesteś w stanie e, wcisnąć w swój grafik. E, Tym bardziej, jeśli wiedziałabyś dokładnie, co robić, jak działać, byłoby to po prostu dla Ciebie proste. Na przykład dostałabyś gotowy schemat, e, na przykład gotowy schemat krok po kroku do wyklikania. Tym bardziej byłoby to naprawdę bardzo proste, a mogłoby Ci przynieść naprawdę bardzo dobre rezultaty. Więc nawet dla osób, które mają bardzo małą ilość czasu do zagospodarowania, takie kampanie reklamowe też są ok. Przechodzimy sobie dalej. Kolejne pytanie to: jestem osobą nietechniczną, czy to również dla mnie? Nawet jeśli jesteś osobą nietechniczną, nigdy nie korzystałaś z takiej technicznej strony Facebooka, bardziej właśnie menadżer reklam, menadżer firmy, jeśli kompletnie nie jesteś zaprzyjaźniona z komputerem, e, po prostu nie lubisz rzeczy technicznych, nie tworzyłaś reklam, nie wiesz co i jak robić, to też również jest dla Ciebie, ponieważ tego wszystkiego można się nauczyć w bardzo prosty sposób. Tym bardziej, tak jak wspomniałam wcześniej, jeśli dostałabyś gotową strategię do wyklikania, e, widziałabyś krok po kroku, co robić. E, więc naprawdę, jeśli wiemy, co robić, jest to bardzo proste, nie trzeba być osobą techniczną, nie trzeba być właśnie jakąś osobą zaawansowaną w tym temacie. Naprawdę Jest to ogólnie proste, tylko trzeba po prostu wiedzieć dokładnie, co robić, jak działać, ale jak już masz pokazane dokładnie, co robić, jak działać, no to ogólnie naprawdę nie trzeba być osobą techniczną, żeby sobie z tym poradzić. Przechodzimy sobie dalej. E, przechodzimy sobie do dziesiątego pytania. Gdzie mogę nauczyć się skutecznej reklam sprzedaży i przygotowania oferty? Czyli właśnie jeśli chciałabyś dostać taki dokładny schemat, co robić, jak działać, e, nie chciałabyś już metodą prób i błędów szukać rozwiązania, chciałabyś po prostu samodzielnie to wszystko wdrożyć, na, tak jakby właśnie mieć nad tym pełną kontrolę i wiedzieć dokładnie, co robić, jakie teksty się sprawdzają, jakie zdjęcia się sprawdzają, jakie wideo się sprawdza, jak dokładnie wyklikać sobie tą strategię, żeby te zgłoszenia pojawiały się od pierwszych dni, to tutaj dobra wiadomość jest taka, że mamy taki program właśnie Beauty Mentor, program mentoringowy, w którym uczymy od A do Z, jak samodzielnie pozyskiwać klientki przy pomocy reklam, jak przygotować swoją ofertę, e, pełno wyróżników, jak sprzedawać później swoje usługi, jak właśnie tworzyć takie skuteczne reklamy. Nie musisz mieć żadnej wiedzy technicznej, nie musisz mieć bardzo dużo czasu na to. E, wszystko jest pokazane krok po kroku na ekranie, plus masz nasze pełne wsparcie. Możesz korzystać z konsultacji, możesz korzystać, e, właśnie z czatu z nami, więc na bieżąco, jeśli tylko masz jakieś pytania, chciałabyś coś zrobić wspólnie, nawet razem z nami, jak najbardziej masz taką opcję. Ja tutaj w opisie tego filmu zostawię Ci właśnie odnośnik do naszego, e, programu Beauty Mentor. Jeśli chciałabyś poczytać więcej, to właśnie będzie taka opcja. I ostatnie pytanie, jedenaste. Jakie efekty możesz, jakich efektów możesz się spodziewać? Tutaj jeśli chodzi o efekty, to zachęcam Cię do sprawdzenia naszego Instagrama. Tam znajdziesz naprawdę już prawie osiemdziesiąt wideo opinii, rekomendacji, e, i wideo i pisemnych od naszych klientek i setki, setki, setki efektów w postaci screenów, e, od naszych klientek, które właśnie osiągają świetne wyniki, e, tworząc kampanię według naszej strategii, więc zachęcam Cię do sprawdzenia, bo tam po prostu znajdziesz tego mnóstwo. Nasz Instagram to Media na Topie. Również w opisie tego filmu będziesz mogła sobie przejść do naszego Instagrama. Tam jest po prostu skarbnica różnych opinii, efektów i sama zobaczyć, czy właśnie to jest coś dla Ciebie. Tutaj cały ten film jakby jest poświęcony, e, opowiadaniu o kampaniach reklamowych skierowanych na pozyskiwanie klientek, ale jeśli chciałabyś dowiedzieć się jeszcze więcej o kampaniach reklamowych, to o-, zostawię Ci również odnośnik do takiego naszego filmu, e, z kilka miesięcy temu dodanego właśnie o kampaniach reklamowych. Tam do-, opowiadam dokładnie, jak wygląda taka kampania reklamowa, z czego się składa, też jakie efekty można osiągać, więc jeśli kampania reklamowa to jest dla Ciebie coś nowego i jeszcze za bardzo nie jesteś zagłębiona w temacie, to właśnie warto obejrzeć również ten film, który myślę, że wyjaśni zdecydowanie więcej. W tym wideo to już wszystko. Mam nadzieję, że wszystkie tutaj pytania mm, poruszyłam. Chyba że może masz jeszcze jakieś dodatkowe pytania, które Cię nurtują, chciałabyś dowiedzieć się więcej, śmiało napisz do nas na Instagramie. Tam jesteśmy, myślę, że najbardziej aktywni, więc warto tam do nas pisać. E, jeśli masz jakieś też dodatkowe pytania odnośnie naszego programu Beauty Mentor, czy właśnie ogólnie współpracy z nami, zachęcam Cię do napisania wiadomości. W tym wideo to już wszystko. E, pozdrawiam Cię serdecznie z Wietnamu. I co? Widzimy się w kolejnym wideo. Do usłyszenia.